Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, po dość długiej przerwie. Wracamy do Legacy of Kain Defiance i z tego, co pamiętam, jesteśmy, znaczy z tego, co już nawet widzę, jesteśmy Razielem. I już nie pamiętam kompletnie, dokąd my teraz zmierzamy. Wygląda jak obóz tych łowców wampirów, ale jakoś ich nie ma. A. Wow, nie, nie, nie. Oczywiście ja już jak zwykle nie pamiętam ciosów. Więc wybaczcie chwilę, muszę się... Czekajcie, nie pamiętam. A, dobra. To nie wychodzi za dobrze jak na razie. Dobra. Udało mi się trochę najeść, yy, czym się skacze. A właśnie o to mi chodziło. Tak będzie najszybciej. Bo on mnie tym młotem dopada. O. Dobra, zostało mi jeszcze... Jeszcze jeden, nie? Tu gdzieś. A. No ma całą tą barierę, przez którą nie mogę jej dorwać. O, dobra. Swoją drogą ciekawe, skąd oni wyleźli, bo chyba się wszyscy w tym namiocie nie schowali. Szczególnie ten wielki. Dobra, brązowy dysk, ale nie mam pojęcia, po co mi on.
This seemed to be attuned to the elemental principle of air.
Hmm.
A, czyli coś trzeba z tym zrobić. Ja nie mam zielonego pojęcia co. Hmm. Jakie mamy te rivery? Nie bardzo żadne. Ten nie. Też nie. Zwykły. Zwykły tu nawet nie wchodzi. Hmm. Przyjrzę się temu, dobra? Takiego rivera w ogóle nie mamy. I jakby nie patrzeć. A czy ja mogę gdzieś indziej iść? Hmm. To jest zagadka, bo mówię, potrzebujemy rivera, którego nie mamy. Pewnie znowu będą wrogowie. O, świetnie. No, dalej. Nie atakujcie mnie od tyłu, no. Aha. Ciągle nie wiem, czy w ogóle jest sens tutaj wracać. Może tam trzeba ten brązowy dysk cały. Ło! A tak mi jakoś podejrzanie te kubki liści wyglądały. No. Trochę mi się nie podoba to, że on tak nie zawsze skacze. Ten z zielonymi oczami, z tego co się dowiedziałam, oni są opętani i oni atakują też swoich. Więc niekoniecznie musimy ich zabijać, bo będą oni walczyć nie z nami, tylko najpierw z tymi swoimi. Eee, coś jeszcze tam zostało? Mam nadzieję, że nie. Dobra.
O, czyli rzeczywiście trzeba było tu ten brązowy dysk wsadzić. Czy ty jesteś głodny? Nie. Dobra. Gdzie są ci ogniści? Dobra, wszyscy strzelają. Więc w sumie nie ma sensu się za bardzo skupiać na konkretnym jednym. Dobra. Lecimy dalej. O, widzicie, ten jest opętany. Ale skoro już tu jest, to mogę go rozwalić. Jeszcze ktoś? Dobra. Kieruję się <laughs> słupem ognia. Dobra. Teraz powinni być wszyscy. Choć muzyka sugeruje, że nie. No ale dobra. Yy, pobiegnę tu. A, no, rzeczywiście stoi. Czy czy oni wszyscy muszą we mnie rzucać ogniem? O, jeszcze ten wielkolud jeden. Aj. Wyjątkowo dużo walki dzisiaj. To już od samego początku. Powinnam uciekać przed tym jego szarżowaniem. Skacz. Au. Coś mi chyba nie wychodzi. Dobra. No. Okej. Ja tak podejrzewałam, że są na górze. No chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Au. Teraz nie pamiętam, jak ja się tam dostawałam, jak byłam Kainem. Chyba jakoś po tych kolumnach. Ale kolumny oznaczają, że trzeba skakać, a wiecie, jak ja skaczę. Ale to jest też głupie, no przecież jaki problem, żeby tam wskoczyć?
Eee, jeszcze jest tak. Ej, naprawdę się nie da. Musi się dać. Wybaczcie. Bo to jest naprawdę według mnie beznadziejne ustawienie w tym miejscu kamery. Przez to, co naprawdę ciężko wymierzyć na tą drugą kolumnę. Ale może z tej nie no, w życiu tam nie doskoczę. Hmm. Tędy też nie pójdę. Muszę tu skoczyć, no ale... Irytujące. <laughs> Myślałam, że się nauczyłam skakać, ale nie. Będę jakieś liczyć i, i ile ja razy nie trafiam. A jeszcze nawet nie mam pojęcia, czy ja na pewno muszę wskoczyć na tą kolumnę. O Jezu. No, oni się tam strzelają do mnie. O, dobra. E, tylko tak jakby... Au. Niewiele mi to daje. Tam przecież nie doskoczę. Tam też nie doskoczę, no i super. Doskoczę czy nie doskoczę, to jest pytanie. Teraz będę godzinę się zastanawiać, czy ja na pewno muszę tam iść. Au. Zastanawiamy też, czy na przykład pójście... O, jest! Do spektralnego świata by coś dało. Czy jak stoję tu, to są w stanie mnie zaatakować? Nie. Dobra. Eee, jak wtedy grałam Kainem, to jakoś ich rozwaliłam. Tylko że nie pamiętam jak. Znowuż kamera nie jest raczej mi przyjazna. Hm, dlaczego tego się nie da w żaden sposób odwrócić, no? Czym się skacze, dobra.
Dobra. Teraz jest okej. Kiedy już mogę ich mieczem rozwalać, to o ile nie spadnę stąd, to jest dobrze. Przydałoby się kogoś zjeść, więc teraz się bardziej skupię na tym, że... Okej. A no dobra. Kiedy już się nauczyłam wskakiwać na tamtą kolumnę, to już było wszystko okej. Okay. O, checkpoint. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Muszę iść tam. Hmm. Czy jestem w stanie stąd skoczyć tam? Jestem. Wow! Cieniostwory. Eee... Co to jest za znak w ogóle? O. No tak, ogniowy. Dobra. Kolejny checkpoint. Hmm. I kolejna zagadka. Hmm. Halo. O, dobra. Znaczy tak podejrzewam, że trzeba zasłonić te całe yy, yy, parowe cosie, ale nie mam pojęcia, czy to coś da. Yy. A więc to się odsuwa. To w dość szybkim tempie. Chyba zużyłam jakiś atak całkowicie niepotrzebnie.
Tu powinno gdzieś wyjść wejście na górę. Zawsze jest wejście na górę. Przynajmniej zawsze było. A mnie by się przydało jeszcze coś. Albo na chwilę to odsunę. Mogę zabrać ze sobą tego, tej skałki. Niefortunnie. A, dobra, tak pomyślałem. Widzicie teraz ten z boku. Yy, on się nie, nie, on teraz nie, nie wypuszcza tej pary i przez to ten kamień nie przesuwa się z powrotem. Teraz to muszę... A. I teraz mogę tamten zamknąć. O. Po prostu się pospieszyłam, za szybko zamknęłam ten. Mam tylko nadzieję, że to nie jest na czas, bo nie szczególnie się spieszyłam. Fajne! <laughs> Nie no, naprawdę świetny motyw. Holy Hearthstone. Nie mam pojęcia, co to jest. Jakiś kamień. Może trzeba go włożyć tu. O. I portal się nie otworzy. Ale jest jeszcze opcja, że trzeba otworzyć te... Nie lubię tych zagadek mm, przy portalach, ponieważ zawsze Raziel mi głoduje. A przynajmniej nie była taka <laughs> trudna ta zagadka ostatnio. Ostatnio zajęło mi trochę dłużej. Dobra, lecimy przez portal.
I was transported to yet another ancient vampire chamber, this one apparently aligned with the elemental power of air. These murals had suffered some damage. Once again I recognized the vampire's hero, but this scene revealed something new. For here they had also depicted his destined adversary, now partially obscured, who seemed to bear a flaming sword.
Dobra, kolejna część y, historii.
Wybaczcie mi, że ja wam tego na bieżąco nie tłumaczę, dopiero będziecie mieć z tego napisy. Ale niestety ten angielski jest trochę nie na mój poziom. Okej. Okay. O, no dobra. Trochę to wygląda inaczej niż w poprzednich świątyniach. Ale i tak musimy zdobyć powietrze, żeby... Dobra, trzeba się było najeść, bo... Nie jesteście zbyt kaloryczni, wiecie? Aż się boję, co tam będzie. Ach. No tak. Najgorsi według mnie przeciwnicy. Czy wam to mówiłam nieraz, że chyba najbardziej nie znoszę tych całych macek. Ciężko w nie trafić. Pojawiają się znikąd. I mam wrażenie zawsze, że jest ich nieskończona ilość. A nie mam pojęcia, co zrobić. Muszę się, wybaczcie, rozejrzeć. Stąd przyszłam, tak? Tak, dobra. Yy, czy szukam następnych drzwi jakichś?
Chociaż nie do końca odkryłam działanie tych całych małych na ziemi parowych. Mm, widzę kratki, a to oznacza tylko jedno, że muszę sobie przypomnieć, jak się przechodziło do spektralnego świata. Okej.
In winning all, we lost all. In winning what we thought mattered, we lost what truly mattered. But for you, there is a chance.
What chance is that?
The bliss of death. I offer it.
But I do not accept.
No dobra. Ja też nie akceptuję i... Ło, a ja mam tak mało życia. Więc coś czuję, że tym razem... Au. Moja strategia się nie za bardzo sprawdzi. Ej, a czemu was jest dwóch? Jakieś hologramy czy co? Jestem ciekawa, jak zginę, gdzie się, gdzie się pojawię. Bo ostatni checkpoint był dość daleko. A to, że zginę, jest niestety pewne. Czy gdybym stosowała jakąś taktykę, ale ja nic nie widzę w tym całym niebieskim świetle. Ej no. Możecie być trochę milsi? Wow. Jestem na skraju. No już zabij mnie. Mm. Ta, na pewno. I tak przecież zginę. No zobaczcie, ile ja mam życia. Znaczy życia, no. Wiem, wiem, że to nie jest życie, ale...
Ale to jest po prostu minimum. Dobrze, że jak jestem w spektralnym świecie, to mi życie... Znaczy życie, no dobra. Głód, nie wiem, czy cokolwiek to jest, matko. Nie maleje. No przecież to jeden cios i mnie nie ma. Co to w ogóle jest? Przez to, to przejść nie mogę. Muszę iść tam. O, checkpoint. Teraz tak, pytanie ze stu punktów. Gdy wrócę do normalnego świata, to zaraz zginę. Yy, więc mam wrażenie, że jestem w dość niekomfortowej sytuacji. Yy. No właśnie w taki <laughs> sposób. Właśnie widzieliście. Rozpadłam się. Ale jest tego plus. Ponieważ jesteśmy przy checkpoincie, a ja mam pełno życia. Aha. Ja jakbym wiedziała, to bym się dała zabić wcześniej. A ja tu kombinuję. Ja tu kombinuję, a to proszę. Dobra, idziemy tam, widziałam jakiś sekrecik. Hm. A teraz pytanie ze stu punktów. Dokąd ja mam iść? Nie no, ale tak na serio. Tu mam checkpoint, tu nie da się iść. O, wrócić też się nie da. Szkoła wygląda podejrzanie, ale za bardzo się tego rozwalić też nie da. Hm. Inny raz to pewnie to nic nie da.
Ciekawe to jest, czy ja tu poszłam za wcześnie, czy co? Nie mam, nie mam pojęcia. Ale wiecie co? Skoro tu jest checkpoint, to będzie dobry moment, żeby skończyć. Tylko moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!